Siemanko, witajcie na kanale Karpiowa Strefa. Dzisiaj szybki poradnik, jak zrobić sobie powerbanka tak, co by nam na dłuższych zasiadkach nie zabrakło prądu. Zapraszam do oglądania. A więc tak, co w ogóle potrzebujemy, żeby stworzyć sobie takiego powerbanka? Na pewno będą to akumulatory. W tym przypadku są to akumulatory 12V 7,2 Ah. Jakaś skrzynka, nie musi być taka. To jest akurat skrzynka hermetyczna, więc w miarę powinna być wodoszczelna. Następna rzecz to jest gniazdo USB. Tutaj jest gniazdo z woltomierzem i dwoma wejściami USB 3.0. Także powinno dość szybko ładować telefon. Włącznik, kostka, no i troszeczkę miedzianych kabli. Pierwsze, od czego zaczniemy, to dopasujemy sobie tutaj do tej skrzynki te akumulatory. To jak możecie zauważyć, jest gąbka, którą sobie możemy w taki sposób wyciągnąć i idealnie przypasować nasze właśnie ogniwa. Akumulatory są już na swoim miejscu. Teraz zajmiemy się otworami. Dwa otwory, jeden na gniazdo USB, a drugi na włącznik. I użyjemy do tego wkrętarki z wiertłem choinkowym. No i jak widzicie, gniazdo oraz włącznik już na swoim miejscu. 3 minutki roboty i gotowe. Następnym krokiem będzie już okablowanie. Także bierzemy się za kabelki. Ja sobie wszystko już poprzycinam na gotowo, żeby to za dużo czasu nie zajmowało. No i za chwilkę omawiamy dalszą część montażu. A więc tak, kable już mam poprzycinane, polutowane, rurki termokurczliwe pozakładane. I teraz wszystko sobie połączymy. Akumulatory łączymy równolegle. Także wkładamy sobie tak. Czerwony, czarny, czerwony i czarny. Tak to wygląda. Całość idzie do kostki.
No i potem z kostki wychodzi jeden kabelek czerwony, pójdzie do przełącznika. Tutaj jest drugi, który będzie z niego wychodził. Bezpiecznik. No i po podłączeniu wszystkiego powinno to działać. Także teraz robię małe cięcie, wszystko zrobię jak należy i zobaczymy, czy będzie nam to wszystko działać tak, jak powinno. No i mamy wszystko połączone. No i teraz chwila prawdy. No i jak widać, wszystko działa. Także już w tej chwili można ładować sobie telefon, aparat. Czego tylko dusza zapragnie. No i jak widzicie, mój powerbank jest już gotowy. Porządek z kabelkami zrobiony. Całość zamykamy. Tak to wygląda. Wyłączamy. No i czekamy na pierwszą zasiadkę. Pozdrawiam.